Wyobraźcie sobie moment, kiedy spokojna codzienność, choć przecież w pełni zasłużona i naznaczona latami pracy, zostaje nagle przerwana. Przez wiadomość, którą słyszymy i myślimy, to mnie dotyczy. Właśnie w tej chwili dla wielu seniorów w Polsce nadchodzi taki moment. Zmiany w prawie przyjęte przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej otwierają nowe możliwości, ale też rodzą wiele pytań. Jak będzie wyglądać moja emerytura? Jakie świadczenia dostanę od państwa? Co zmieni się w moim życiu codziennym? To nie są plotki. To konkretne decyzje, które mogą zmienić to, co dla wielu z nas było pewne. W telefonach i w skrzynkach listonoszy mogą pojawić się informacje, które sprawią, że przestaniemy spać spokojnie albo odetchnąć z ulgą. Jeśli jesteś spokojnym emerytem, który całe lata czekał na swoje świadczenie, to teraz warto usiąść i dobrze wsłuchać się w to, co zaraz usłyszysz. Nie chodzi o byle nowinkę. Chodzi o przyszłość twojej emerytury, twojego budżetu domowego, twojego bezpieczeństwa. Bo gdy zmiany w prawie dotyczą właśnie ciebie, wtedy nie ma miejsca na ignorowanie informacji. Czy twoje świadczenie zostanie podniesione? Czy pojawi się nowe prawo, które wcześniej było tylko zapowiadane? Czy będą to tylko puste obietnice, czy realne wsparcie? W tym materiale omówimy dokładnie, bez koloryzowania, co zostało przyjęte, co to dla ciebie znaczy i co możesz zrobić już dziś, żeby nie zostać zaskoczonym. Może usłyszałeś gdzieś, że seniorzy dostają dodatkową emeryturę, albo że prawo o rencie wdowiej właśnie weszło w życie. Tak, w tym właśnie kierunku idą zmiany. Ale albo one cię ominą, jeśli nie będziesz wiedział, co musisz zrobić, albo skorzystasz z nich w pełni. Właśnie dlatego ten film jest dla ciebie. Dla tych, którzy chcą znać prawdę, nie półprawdy, nie nagłówki. Prawdę. Jakie prawo zostało uchwalone przez Sejm, kiedy wejdzie w życie, kogo obejmuje, ile możesz dostać i co jest warunkiem. Zatrzymaj się na chwilę, podejdź bliżej. To może być kluczowy moment dla twojej przyszłości i nie zostawimy cię bez odpowiedzi. Dziękuję, że jesteś tutaj dziś ze mną, bo to, co teraz usłyszysz, może zmienić twój spokój i przewidywania na przyszłość. Rozpocznijmy historię od początku, żebyś dokładnie wiedział, co się wydarzyło, dlaczego to się stało i jak to wpływa na twój portfel, twoje plany, twoje życie codzienne. W ostatnich miesiącach w Sejmie trwały rozmowy, naciski i oczekiwania, szczególnie ze strony seniorów i organizacji senioralnych, na ugruntowanie świadczeń, które do tej pory były momentami, często zależne od budżetu, kampanii wyborczych, obietnic rządowych. Jednym z takich przykładów jest tak zwana czternasta emerytura. Świadczenie dodatkowe, które od niedawna zostało na stałe włączone do systemu. gov kropka p l plus L N.
W skrócie, seniorzy, których emerytura nie przekracza określonego progu, okej, dwa tysiące dziewięćset złotych brutto, czyli bardzo duża grupa emerytów, otrzymują co roku dodatkowe wsparcie. gov kropka p l. To jest jeden z kamieni milowych. Coś, co kiedyś było tylko może, stało się na pewno. I to właśnie daje poczucie bezpieczeństwa. Tyle, że, jak zawsze, warunki i szczegóły są tym, co decyduje, czy zyskujesz, czy tylko słyszysz o tym coś. Ale to nie wszystko. Temat nowych zmian, które Sejm właśnie przyjął, sięga dalej. Obecnie procedowana ustawa dotyczy między innymi renty wdowej i wdowca. Świadczenia, które dla wielu seniorek i seniorów było niejasne. Nieraz trzeba było podejmować trudne decyzje typu moja emerytura czy emerytura zmarłego małżonka. Teraz decyzja jest taka, że od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wdowy i wdowcy będą mogli pobierać pełną emeryturę swoją i, w określonym stopniu, emeryturę małżonka. Notes from Poland. To oznacza, że nie trzeba będzie wybierać wyłącznie jednej opcji, co dotychczas było powodem niepokoju i kalkulacji. I to jest ważne, bo one wychodzą naprzeciw sytuacji, w której starsze osoby, zwłaszcza kobiety, często otrzymywały znacznie niższe świadczenia niż mężowie, co oznaczało mniejsze bezpieczeństwo finansowe. Teraz staje się to bardziej sprawiedliwe. Dla ciebie, jeśli jesteś emerytem lub emerytką, to znaczy konkret. Jeśli twoja emerytura lub renta wynosi mniej niż wspomniany próg, masz prawo do tej czternastej emerytury. Możesz sprawdzić, kiedy dokładnie nastąpi wypłata, zazwyczaj w sierpniu, i czy możesz liczyć na pełną kwotę. Jeśli zaś jesteś wdową lub wdowcem, od połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku czeka cię zmiana, wybór i opcja, która może oznaczać więcej pieniędzy, albo sprawdzenie, która opcja, twoja emerytura plus piętnaście procent emerytury małżonka czy odwrotnie, będzie dla ciebie korzystniejsza. Warto już dziś zebrać dokumenty i skonsultować sprawę w placówce Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Z U S, lub przez telefon, żeby mieć orientację, ile możesz dostać. Ale uwaga, bo każde prawo ma swoje warunki, a każdy przepis swoje ale. W przypadku czternastej emerytury warunkiem jest między innymi, że twoja emerytura całkowita nie przekracza określonego progu dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Ci, którzy przekraczają ten próg, też mogą dostać świadczenie, ale w formie proporcji złą za zół, czyli im wyższa emerytura, tym mniej dodatkowego wsparcia. gov kropka p l. To znaczy, że trzeba sprawdzić dokładnie w swoim przypadku, czy spełniam warunek, czy mam prawo do pełnej kwoty, czy częściowej. I to jest właśnie moment, w którym trzeba działać. Nie dziś, nie jutro, ale jak najszybciej po tym, gdy prawo wejdzie w życie. Warto również zrozumieć, dlaczego te zmiany są wprowadzane, bo to pomoże Ci spojrzeć na swoje finanse i zaplanować przyszłość.
Polska, tak jak wiele innych państw, stoi przed wyzwaniami demograficznymi. Starzejącym się społeczeństwem, coraz większym obciążeniem systemu emerytalnego, niższą liczbą osób w wieku produkcyjnym. gov kropka p l plus jeden. W efekcie rządzący podkreślają potrzeby, by seniorzy czuli się pewniej, by świadczenia były przewidywalne, by nie trzeba było się obawiać, czy przyjdzie za mało albo za późno. Stałe wprowadzenie czternastej emerytury to sygnał, że państwo chce stabilności w tej sferze, ale także, że każdy z nas, kto pracował, wsparł kraj swoją pracą, ma prawo do szacunku i to w formie finansowej. Co to znaczy dla ciebie w praktyce, dzień po dniu? Oto kilka scenariuszy. Jeśli twoja emerytura wynosi na przykład dwa tysiące pięćset złotych i kwalifikujesz się na pełną czternastą, to latem odkładasz w budżecie domowym dodatkową kwotę, która może pomóc na drobne remonty, lekarstwa, spokojniejsze spędzenie lata, nie martwiąc się, czy to starczy do końca miesiąca. Jeśli jesteś wdową, twoja sytuacja może się poprawić. Zamiast wybierać między moją emeryturą albo emeryturą męża, od dwa tysiące dwudziestego piątego roku będziesz mieć więcej możliwości i więcej wiedzy. Ile dokładnie możesz dostać? To znaczy więcej pewności, a pewność to spokój, którego nikt nie powinien ci odbierać. Ale co z tymi, którzy mają emeryturę powyżej progu lub którzy myślą, czy mnie to dotyczy? Dla was też warto zostać z nami. Bo jeśli myślisz, mam wysoką emeryturę, nie potrzebuję czternastej, to też możesz mieć pytania. Czy zmiany nie wpłyną na zasady waloryzacji emerytur? Czy nie będą w przyszłości jakieś nowe ograniczenia lub dodatkowe warunki? Warto wiedzieć, jak w tej chwili wygląda prawo, ponieważ znając teraz, możesz przewidywać, co może się zmienić dalej. Ponadto, i to bardzo ważne, każda zmiana w prawie oznacza konieczność sprawdzenia własnej sytuacji. Nie czekaj, aż list z ZUS przyjdzie, albo aż ktoś ci powie, sprawdź dziś. ZUS to nie mit. Możesz zadzwonić, zapytać, sprawdzić online, jeśli masz pomoc kogoś w rodzinie, czy twoje dane są aktualne, czy twoja emerytura jest prawidłowo naliczona, czy nie masz nieuregulowanych formalności, które mogą opóźnić wypłatę albo zmniejszyć kwotę. Bo zmiany prawne to nie magia, to praca domowa dla każdego z nas. Warto też zwrócić uwagę na to, co może nie być jeszcze w pełni rozstrzygnięte. Na przykład konkretne formularze, harmonogramy, dokładne kwoty w konkretnych przypadkach, które mogą być określone dopiero przez rozporządzenia. W ustawach często jest minister może określić, rozporządzenie określi, wejdzie w życie z dniem. To znaczy, że czasem trzeba poczekać na szczegóły, ale to nie znaczy, że nic nie możesz zrobić dziś. Możesz skompletować dokumenty, sprawdzić swoją emeryturę, zapytać, czy twoje dane są poprawne. Zastanówmy się chwilę, co to oznacza dla twojej codzienności.
Może od lat odkładałeś, że w jesieni życia chcesz pojechać w małą wycieczkę, odwiedzić dzieci, wnuki i chciałbyś przy tym nie martwić się o rachunki, leki, remonty. Dzięki dodatkowej emeryturze, jeśli ją uzyskasz, możesz właśnie zacząć planować. Czy zrobisz ten mały remont łazienki, czy zrealizujesz małe marzenie, czy odłożysz na czarną godzinę. A jeśli jesteś wdową lub wdowcem, to może być okazja, by twój budżet rodzinny nabrał trochę więcej oddechu. To nie obietnica luksusu, to realna możliwość, by twój dzień dzisiaj był spokojniejszy, a jutro mniej pełny niepokoju. Przejdźmy teraz do praktyki. Co konkretnie możesz zrobić natychmiast po obejrzeniu tego filmu? Po pierwsze, sprawdź dokumenty. Masz odrębnie emeryturę lub rentę. Czy twoja emerytura jest poniżej progu? Jaką kwotę otrzymujesz brutto? Czy masz informację od zusu? Po drugie, jeśli jesteś wdową lub wdowcem, już dziś pomyśl, którą opcję może być dla ciebie korzystna. Twoja własna emerytura plus piętnaście procent partnera, czy odwrotnie? A może poczekać na rozporządzenie, które może dać więcej? Po trzecie, skontaktuj się z zusem. Zapytaj o twoją sytuację. Czy spełniam warunki na czternastą? Czy w moim przypadku zmiana wdowia będzie dotyczyć mnie? Kiedy mogę otrzymać więcej informacji? Po czwarte, zaktualizuj swój budżet domowy. Włącz w plan nową kwotę, jeśli kwalifikujesz się. Pomyśl, co zrobisz z tą dodatkową emeryturą. Mały remont, oszczędność, spłata zaległości albo coś, co zawsze przekładałeś na później. Warto wspomnieć też o czynniki A H, które mogą wpłynąć na Twoją decyzję. Jeśli Twój stan zdrowia się pogorszy, jeśli nastąpi konieczność wsparcia domem opieki albo częstszych wizyt lekarskich, to każda dodatkowa złotówka robi różnicę. Zmiany w prawie nie są tylko o liczbach. Są o bezpieczeństwie, o godnym życiu, o tym, byśmy mogli cieszyć się dniem dzisiejszym i nie bali się przyszłości. I jeżeli jesteś jednym z tych, którzy przez lata pracowali, wspierali, budowali, to masz prawo do informacji i do wsparcia. Na zakończenie tej części chcę Cię zapewnić, te zmiany, które właśnie weszły lub wejdą wkrótce, nie są tajemnicze. Nie są zarezerwowane tylko dla wybranych. One dotyczą setek tysięcy, milionów seniorów w Polsce. gov kropka p l plus jeden. I właśnie dla Ciebie dziś są. Dzisiejszy film nie jest reklamą, jest Twoją szansą na wiedzę. Wiedzę, która pozwala Ci wziąć sprawy w swoje ręce, by nie być zaskoczonym, by mieć pełną świadomość i spokojną głowę. Dziękuję, że oglądasz do tej pory, bo teraz będziemy wchodzić w szczegóły najważniejszych zmian, terminów, kto dokładnie może skorzystać, co zrobić, jeśli jesteś wdową lub wdowcem i odpowiemy na najczęstsze pytania. Kiedy zobaczę pieniądze? Czy muszę coś zrobić? Co jeśli nie spełniam warunków? Czy będą jakieś inne zmiany w przyszłości? Wszystko krok po kroku, byś wyszedł z tym filmem z jasnym planem.